Przy okazji mojego pobytu w Paryżu spróbujcie ze mną najlepsze makaroniki z Ladurée.
Ladurée.
Z Paryżu. Kupione przy placu La Madeleine. Cena 2,90 za jednego makaronika. 6 sztuk wyszło prawie 18 eurosków. Dużo, no nie oszukujmy się, ale smak też odwdzięcza. Mam 6 takich bobasków. Spróbujmy każdy smak. Karmelowy, herbata Marii Antoniny, malinowy, czekoladowy, pistacjowy, albo świąteczny, albo nie wiem jaki. Pierwszy karmelowy. Najlepszy, jaki w życiu jadłam, naprawdę. Herbata Marii Antoniny. <laughs> To jest wbrew pozorom herbaciany mógłby nie być dobry, ale ten jest fantastyczny. Malinowy, lekko kwaskowy, smakuje świetnie. Czekoladowy, super smak nie za słodkiego brownie, naprawdę. Pistacja, ostatnio jadłam sernik pistacjowy, nie miał podjazdu do tego. To smakuje, jakbyście rozgryźli dosłownie orzechy. Świąteczny? To chyba jednak nie jest świąteczny. Smakuje w sumie cytrusem. Pyszne. 10 na 10, wszystkie po prostu. Co złego to nie ja, ale dzięki za oglądanko. Dajcie znać, który smak wy byście wybrali.